Patrzcie, Sonia tutaj już jest na Bali, że była w Australii.
Cześć. Siemaneczko, ziomeczki.
Patrzcie.
Siema.
Pozdrawiam.
Zobaczymy się gdzie? W markecie?
W markecie.
Dobra. See you.
Pijemy, słuchajcie, balijski alkohol.
Tak.
Nawet nie wiem, jaki smak. Pan był jak raspberry?
Raspberry, blueberry, blueberry.
Raspberry, blueberry, blueberry, strawberry, strawberry.
Whatever you want. Cheers.
Tak.
Samochód. Śmiesznie, bo dziewiętnastą i się patrzą i obiad jedzą.
No. Mamy kebab. To jest nasza myszka.
Myszka już jest.
Myszka jest myczek.
Przyszła.
Ale robię kebaba, więc fajnie.
Trochę spalenizną śmierdzi. Trochę rybą, trochę spalenizną.
Woo! Patrzcie, taki mamy pokój, to jest nasz widok z pokoju. Jesteśmy w hostelu, ale mamy prywatny pokój. I mamy klimę, mamy owocki yy, i mamy motor od dzisiaj. Prawie tu jest zasięg.
To jest to?
No, to jest mangosteen.
To jest to man mango?
W początku liczi pokażemy.
Dobra.
Taka odmiana liczi. Ja to tak, ja nie wiem, czy to tak się je, ale tak. O, gryziesz, obierasz
Zajebiste.
i wyjmujesz. I masz już całe, <laughs> już naprawdę dobre. To, to jest jeszcze pestka.
O, pycha. Czekaj, ten ziomek.
Delicious, like the perfect peach would be.
Fajnie, że zamyka oczy.
The balance between acid.
To jest azjata po prostu.
So it looks like a plastic toy. It's very firm and dry on the exterior. It's not even as to what it's gonna look like on the
No, jak plastik. O fuck, trzeba mieć
To mógł chłopak.
inside.
nóż.
Pairing. And again, I'm gonna find the equator.
Kurde no. Ale mamy kluczyk od motoru.
Score Squeezing at the score, and watch what happens. That's it.
Mhm.
Ty, jak mango.
Fajne.
Cluster structure. And they actually are for free.
Yy, jak liczi. Otwieramy? A, nożem.
Jednak stwierdziliśmy, że kluczem to zrobimy.
Chcesz ty?
No mogę, ja swoje, to swoje.
Dobra, to ja tu... Dobra.
Yy, no, trochę obleśne, ale umyłyśmy. Ej, dobrze to idzie.
Śmieszne, bo to wygląda taka... Jezu, wiesz jak to wygląda?
No nie wiem.
Pamiętasz to ninja, ninja, fruit ninja?
Yy, tak, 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 no.
I się przecina to?
Mangosteen, mangosteen. No. Jak to pachnie?
O Jezu.
To mi coś przypomina.
Yy, o Jezu, jakieś warzywo. Ale fajnie to się kroi, patrzcie, jak to mega łatwo.
Fa- właśnie nie spodziewałam.
Mm. Jezu, jakie dobre. Nie smakuje ci?
Dobre, dobre. Inaczej sobie to wyobrażałam, ale dobre.
Pyszne. Ja też, o Jezu, przepyszne.
Co ty masz takie brązowe? Bo ja tego nie mam. No nie no, mam.
Ojej. Ty, a może jakieś zgniłe to jest. Ale patrzcie, czosnek normalnie taki.
A to, ma, to wygląda, jakby było takie twarde, a to jest mega miękkie.
Mhm.
Jeszcze musimy rozkminić, jak to zrobić. A to jest tego twarde.
No, to jest dziwne. Tego jest mega twarde.
Mega twarde. A czekaj, bo musimy...
Odkryłyśmy, raczej to się nazywa salak.
No, how to eat. Możemy to ogarnąć może i później.
Dobra.
Dobra, okazało się, że to po prostu trzeba obrać, ale to trzeba obrać, to jest jakieś takie zgniławe i trochę śmierdzi.
No. Troszeczkę zgniłe. Boże, ile to się... O, strasznie długo.
No, strasznie długo. O Jezu, ale moje, ewidentnie już nie nadaje się do jedzenia.
Hmm, no bo moje smakowicie.
No to już zgniło.
<coughs> Tak dusząco bym powiedziała.
No. Przypomina.
No też jakiś taki, taki, tak.
Alkohol? Taki sfermentowane już trochę.
Bo to jest serio, to jest mega dziwne.
Strasznie ma dziwną konsystencję.
To jest takie twarde, serio.
Jakby twarde, ale słoma jakby. Takie suche.
Słomy powiedziałeś?
No takie jak się słomy odrywają.
Ale to ugryźć tak?
No.
O Jezu, nie smakuje mi to.
O, o fu, obleśne.
O Jezu, fuj.
O.
<coughs> Takie duszące to jest.
<laughs> No, oble...
Jak czosnek właśnie, jakbyś gryzła czosnek.
Aha, ale taki obleśny jeszcze.
O, jakie do, niedobre to jest.
No, strasznie. Stanowisko.
I just wanna wake up to the sun and Saint Laurent, hundred thousand dollars on the fronts, hella blunts.
Plażowanie.
I just wanna wake up on guitar, on the yacht, or in the rolls that's rented, windows tinted. We got a big spinning, big spinning. I'ma get back on my feet, give me a minute. I'ma feel this in my thighs, like even in it.
Gdzie idziemy, Sonia?
Na surfa! Gdzie idziemy, Ola?
Na surfa! No pokaż plecy, pokaż jak się odbija. Jesteśmy tak spalone obie, widać mega, no.
Widzisz to?
Ja mam to mega spaloną dupę.
Pokaż dupę. No.
Strasznie boli, nie możemy chodzić.
Bo tutaj nie widać aż tak. No.
A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Hey. Standing across the room, I saw you.
Ola, co mamy? Gdzie my w ogóle jesteśmy?
Nasi goreng.
W ogóle patrzcie, fajna restauracja, co? Lokalna.
Co myślimy?
O, taka restauracja.
Trzeba zjeść obiad za pięć złotych.
Tak.
No ale dobre jest.
<laughs> Więc jemy lokalnie. No właśnie, ostatnio byłyśmy i... I co? Nie pochorowałyśmy się, więc fajnie.
Nie, żyjemy.
No. O, dobra. Idziemy na drugiego surfa dzisiaj. Z pieskami.
Strygnął.
No. Fajnie. Wow. <laughs>
Przed chwilą przez jakieś dziesięć minut on szukał klucza w tych krzakach.
Trochę spalone jesteśmy.
No, na żywo i tak gorzej.
Bardziej czuć trochę.
No i bardziej czuć. Mm.
Super, co?
Ja my tak im wchodzimy do samochodu.
No.
Zmęczone i patrzcie, jakie ma spalone pupę.
To? To. <laughs> Czekaj, co? No wife, no shower?
No, to prawda.
Jak było?
Cieplutko.
Cieplutko, ale nie, na surfie.
A, mega fajnie, ale bolą żebra. Ciężko się.
Żebra walona, ale tak fajnie.
Hear the children crying.
Hear the children crying, saying, give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright.
Trzyma.
Saying,
A ty to nagrywasz.
Jak było. No.
Hey mama, this that beat that make you move, mama. Get on the floor and move your booty, mama. We the blast masters blasting up the drum. Cutie, cutie, make sure you move your booty. Shake that thing in the
Ty, a żebyśmy...
Fuck, to jest maksymalne.
Ja pierdolę, ale jakoś jedzie jeszcze.
No ledwo, ledwo.
To ja się boję, że to zjedzie zaraz.
Może wracajmy. Czekaj.
O kurde. Czekaj, zatrzymaj się.
No. To była maksymalna, mam ciągle tam górkę jeszcze teraz.
Cała góra. Ale to wiesz, to nie jest aż takie strome, bym powiedziała.
No.
Dobra, to na inną plażę może.
No.
And the bigger picture know, the true people know that the peace come through and never cease. We never die, no, we never decease. We multiply like we mathematics and then drop bombs cause you're shaking to the beat. The bomb bombers, the bass boom drummers. Now y'all know who we are. Y'all know we the stars, steady rocking all of y'all's boulevards.
Już po surfowaniu, lekkie szkody.
Aha.
U.
Może zostało się zaplączę jakąś wodą.
No tu, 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 tu. Robili Sonie.
Tak.
<laughs> Taki plociki i plasterek.
Thanks. It's okay.
Słodko.
Super. Thanks. Maybe it will be better.
Running down to the riptide, take it away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you sing your song, and I got love. I just wanna, I just gotta know.
Sunrise, Tanjung. Eh,
We go directly to surfing after?
huh? Love, love you more, you know. Lah. Starting going down.
Dobra. To jest mój nowy piesek, Freddy.
Fred. O której?
Wstałyśmy o szóstej. Jesteśmy, trochę był wschód słońca, ale trochę już było w... po. No i tak było ładnie. Pozdrawiam was.
Pozdrawiamy. W piżamce.
Nie, to moja bluzka taka na surfowanie.
To ta bluzeczka.
I'm shy, you know.
You're shy? No, nothing. Wow.
Wow.
Gdzie jesteśmy, Ola?
Eee, Basz?
Bush Radio jakieś?
Bush Radio? Mega fajna
Byliśmy tutaj pierwszego dnia na śniadaniu.
Tak?
Jest mega taki nonszalancki yy, barista.
Pokaż go, no.
Czekajcie.
Non malus.
On ma luz, on ma warkoczyki i okulary. Będę udawać, że teraz coś oglądam.
Mega widać, ojejku. To on. No, nagrałam, aha, to widział, ale gramy w Memory z Kinder Jajka. Dobra, kończę.
A to czekaj, do, dobra. Trochę, trochę kiwa. Płyniemy teraz na Gili T.
No.
I jakoś tak śmiesznie, tak lokalesowo.
Jakieś wiadro z... No, jakie wiadro z rybami przed nami.
Z rybami przed nami, a to kiwa, żeby nam nie ten... wypłynęły. Mam nadzieję, że widać. Nie, nie widać aż tak w sumie. Mocno. A śmiesznie, bo każdy ma vibe jakby... Ludzie mają...
Jakby, jakby był po grubym melanżu i wszyscy skacowani w okularach się...
No. Trochę wyglądają jak w autobusie z Piaseczna.
<laughs> Super to wziąć.
Czekaj, gdzie on jest?
No, też schylił.
O. Tu. Dobra, uwaga. Mocny story time.
A.
Siedzimy sobie w jakiejś restauracji przy plaży.
No, w restauracji. I Sonia patrzy i tam jest nasz instruktor surfowania, który no, jest ciekawą osobą.
Dwójka w ogóle, dwójka, dwójka tam ich jest.
Dwójka randomowo, oni, oni mieszkają tu, oni mieszkają na innej wyspie.
No, na innej wyspie w ogóle. I czemu akurat tu, dosłownie przed nami?
No. Sonia zareagowała, jak ich zobaczyła, się popłakała dziewczyna.
Ty, ja serio ryczałam.
No. Mówię, o co chodzi?
O. Siema! Fajnie.
Jaka niska.
No, a weź mocniej. Ziu.
O, fajne.
Every breath you take,
Fajne, nie?
every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you.
A, myślę, że fajniejsze będzie.
Ładnie. Jakieś mega mocne krązy.
Every single day, and every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching you.
Albo nie wiem.
Oh, can't you see?
Terug, heb ik jij gehad. Ik verlies nu tien keer zoveel voordat ik een bruine dan zo.
Zdrowie. A takie ma plecki Sonia.
Widać? Piękne, co?
Piękne.
Is it recording?
Panie, no, jedziemy.
Pana nagrywa, nagrywa?
Oh, I beg you, can I follow?
No.
Oh, I ask you, wanna always.
Trzy, cztery.